Siema, dzisiaj wam pokażę prosty sposób, z którego ja korzystam, jak zamawiam takie Air Force'y za 5 dych w 30 kolorach. Macie kolaborację z Travisem, z Off-White'em, z Comme des Garçons, z Supremem. Ja sobie chodzę w takich czterech parach, są nie do zdarcia, już chodzę ponad 2 lata. No i co, pokażę wam dzisiaj, jak je zamawiać. Wchodzicie w moje Linktree w bio, czy na YouTubie, czy na Insta i musicie zarejestrować się z pierwszego linku. Ta rejestracja da wam możliwość zakupu tych butów tak tanio, więc jest bardzo ważna. Tu macie również poradnik, niedawno nagrywałem, jak w ogóle takie buty zamawiać, więc gorąco polecam. Macie również aplikację. No i co, zjeżdżacie w dół, wybieracie to, co was interesuje. Ja wam pokażę na zasadzie Air Force'ów. Wystarczy wybrać kolor. Te piąte są za 44 ziko, tak się one prezentują, więc naprawdę bardzo fajna parka. Polecam wam je zamówić i sobie w ogóle przetestować. Ja na przykład ostatnio sobie za 220 ziko kupiłem takie Balenciagi. Też oczywiście znajdziecie je w moim Linktree. Są tutaj. No i co, buciki naprawdę Wam z całego serca polecam. Bucik jest naprawdę zarąbisty jakościowo. Każdy detal, wszystko na najwyższym poziomie. Polecam Wam sprawdzić.